Witajcie, jak zapewne wiecie, jakiś czas temu został zamknięty oficjalnie mój serwer. Mój serwer, który był takim pierwszym bardzo poważnym projektem i działał nieprzerwanie od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piękna historia, mówię tu oczywiście o bestmine kropka p l, ale temu na pewno poświęcę osobny film, aby powstał taki wielki, pamiątkowy materiał dla wszystkich graczy, którzy spędzili tutaj swój czas i piękne godziny, miesiące, tygodnie grania. Ale pora tutaj wrócić teraz do rzeczywistości, do tego, co jest tu i teraz, a mianowicie w niedzielę ruszył nowy tryb Skyblock Easy. Skyblock Easy troszeczkę opierający się na Bestmine, ale nie do końca, ponieważ nie aż tak przesadzony. Będziemy na pewno go rozbudowywać i ciągle ulepszać. Myślę, że jest to serwer, na którym możecie grindować solo i nie potrzebujecie za wielu ludzi do grania, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do obczajenia. Na pewno się nie zawiedziecie i my będziemy tutaj pracować nad tym trybem. My dzisiaj jednak skupimy się głównie w tym odcinku na Skyblocku Hard, który ruszył już aż miesiąc temu. Miniaturka też nie jest przypadkiem, ponieważ uwaga, założyłam nowy kanał i będę sprawdzać, próbować swoich sił od nowa, wrzucając odcinek przynajmniej raz w tygodniu. Link do niego znajdziecie w opisie i dodatkowo ten kanał jest połączony również z TikTokiem, gdzie również możecie wbijać i link również znajdziecie pod tym filmem. Jako że ja rozpocznę przygody już teraz od totalnego początku, możecie mieć pewność, że ta edycja będzie jeszcze trwać i naprawdę śmiało dołączyć nawet w tym momencie. W sobotę odbyło się ocenianie konkursowe budowli, więc tutaj też możemy Wam ogłosić już teraz, ale dokładne szczegóły znajdziecie na Discordzie, że będzie kolejny konkurs właśnie budowlany, który będzie trwać kolejny miesiąc, stąd też macie pewność, że ta edycja na pewno będzie jeszcze naprawdę długa. No i dobra, i słuchajcie, przechodzimy teraz do odcinka. Ogólnie sobie dzisiaj poteleportujemy się trochę do graczy, bo jeszcze tego nie robiłam przez tyle czasu, więc stwierdziłam, że to jest odpowiedni moment. I tak jak słyszeliście przed chwilą gdzieś, chciałabym tak na poważnie troszeczkę bardziej w tego YouTube'a pójść, dlatego będzie profesjonalny montaż i naprawdę profesjonalna tutaj, profesjonalne wejście, jeżeli chodzi o ten nowy kanał, bez względu na to, ile tam będzie tych subskrypcji. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Myślę, że fajny pomysł, ponieważ no nie próbowałam tego rozpocząć jeszcze od początku, a ze względu na to, że ten kanał jest bardzo, bardzo, bardzo stary, no to YouTube też nie pomaga w tym, aby gdzieś te filmy promować, co mogliście na pewno zauważyć w ostatnim czasie, mimo tego, że troszeczkę lepsze montażowo to wszystko jest. Więc myślę, że możemy się zapytać tutaj graczy na czacie, do kogo mogę tepa? Yy, nagrywam odcineczek. Dobra, zobaczymy, yy, kto pierwszy tutaj. Yy, Dam, Dampusz jest pierwszy, okej. No to jako że Dampusz tutaj yy, napisał, że do niego się tepnąć, no to zobaczymy, co tutaj ziomek ma na wyspie. Dobra, on tutaj buduje jakiś mob grinderek, widzę, że yy, leci równo i powiem szczerze, że jeszcze czegoś takiego to ja nie widziałam. Nie wiem do końca, jak to będzie dzia- Aha, tutaj jest zalążek, to jest pierwsze pięterko, dobra. Zaraz rozdamy tutaj pandorki przy okazji. Będę mieć tutaj pandorki dla niego. On sobie tu buduje, a my sobie jeszcze oblecimy niżej.
Dobra, tutaj jest farma, farma pszenicy na pewno na początek bardzo się opłaca, tu sobie zwierzątka jak widać hoduje, bo zwierzęta normalnie respią się na wyspach i zaraz mu tutaj wręczymy pandorki, ale sobie jeszcze oblecę tutaj ma. Dobra, chyba niszczy kobla, nie? Tutaj mamy koblarki, okej, tak, tutaj mamy koblarki, tutaj mamy też właśnie mob grinderek z góry, zobaczymy, czy jeszcze ma coś niżej, czy też nie. Wow, wow, tutaj są kolejne, kolejne pięterka. <laughs> On czeka na pandorki, on czeka na pandorki, zaraz mu dam pandorki. Mamy też kakałko, które na pewno też jest dość opłacalne na początek. No i co? Myślę, że fajna rozbudowująca się wyspa ma już naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy. Więc dla niego damy tutaj, słuchajcie, czekajcie, ile tych pandorek? Myślę, że możemy wyrzucić pięć pandorek za tutaj obczajkę wyspy. Kolejna osoba, zobaczymy. <laughs> Aha, okej, dobra, ziomek był bardzo szybki. Aha, ale obiecałam, że do Michała jeszcze się tepniemy, więc Michał, a później Cider będzie, dobra. Później Cider, na początku Michał. Zobaczymy, co on ma. Tak, mob grinderek. Mob grinderek jest ogólnie czymś, co jest na każdej wyspie, bo bez tego ani rusz. Na tej ekonomii, która tutaj jest, mob grinderek jest obowiązkiem, ale w sumie zalecę do środka, zobaczymy, jak on tutaj ma. Yy, normalnie, tutaj jest standardowo, za dużo nie widzicie pewnie, tak, wiem. Tutaj jak widać wszystkiego farmy, więc spoko. Tutaj jakieś mechanizmy z yy, owcami, żeby sobie wełnę zbierać. Szczerze oceniając tą wyspę, ziomek myślę, że już troszeczkę na tym serwerze gra, bo jeżeli roz, rozpoczniecie przygodę, to na pewno dowiecie się, ile kosztuje na przykład tyle piasku, ile on tutaj ma. Ale no naprawdę fajnie, myślę, że też wysepka już jest rozbudowana na tą ekonomię, więc możemy mu tutaj rzucić. Halo ziom, halo, halo, proszę pana, proszę pana, proszę bardzo, tutaj pięć pandorek aż leci do X Michał, graj sobie dalej i rozbudowy W W i wyspę. Okej, dobra, ja już jestem z powrotem ogólnie, słuchajcie, bo musiałam wyłączyć shadery i włączyć ukośnik gamma, jeżeli macie za, za gdzieś za ciemno po prostu, to możecie sobie w ten sposób to zrobić. Okej, tutaj mamy spawner, więc już na bogato, mamy sobie zwierzątka. Cider, nie wiem, czy sam gra, czy nie, ale y, zobaczmy sobie, tutaj mamy, jak widać, kolejny mob grinderek. Jak widać, każda wyspa gdzieś y, buduje mob grinderek i to jest mega super, bo o to nam chodziło właśnie, żeby tutaj te mob grinderki budować. Mamy kolejne rzeczy, ja sobie tak troszeczkę pozwolę zaglądnąć. Okej, tutaj mamy sklepik, który pewnie jest połączony z warpem. No i tutaj powstaje mob grinder kolejny, czyli pewnie jest powiększany. Albo to jest do usunięcia, albo będzie powiększany. No tego wam nie jestem w stanie tutaj powiedzieć. To wygląda, ale wyspa jak widać rozbudowana, też myślę, że można to stwierdzić. Sam ziomek ma w sumie, czekajcie, zobaczmy tak z ciekawości przegranych na serwerze siedem dni, no więc jak widać na pewno tutaj po efektach na pewno mm, można tutaj mu rzucić od razu pandorki. Okej, shaderki włączone, więc myślę, że piękna, piękna wyspa.
A tutaj napiszemy jeszcze raz, do kogo można tepać. Myślę, że jeszcze z dwie osoby możemy sobie tutaj wybrać, żeby, żeby do kogoś się teleportować. Dawaj do mnie, dobra, król nas zaprosił, więc myślę, że możemy tutaj mu przy okazji przygotujemy mu raz, dwa, trzy, cztery, pięć pandorek. Więc z... wow, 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 tutaj też, no jak widać mob grinderek jest, ma y, drewno, ma tutaj, jak to się nazywa, kurczaczki, chorusy, y, tutaj ma gigantyczny magazyn, matko jedyna, ile tu jest rzeczy, ale dobrze, że ma flya, bo raczej by się nie dostał tutaj z dołu na samą górę. <laughs> Dobra, y, drzewa są, mob grinder jest, wszystko jest, więc zobaczmy jeszcze właśnie, to mnie ciekawiło, czy kaktusiara jest. Dobra, no totalna na bogato wyspa, bo jak już jest bacon, to już jest naprawdę totalny sztos. Mamy ładną farmę pszenicy i tutaj można sobie wszystko wodą zebrać, no. Powiem ci, ziomek, że naprawdę masz tutaj ładnie, fajny podwiesiane, pod, podwiesiane, podwieszane te lampy. Mamy też gigantyczną farmę brodawek, no i na dole to, co myślałam, ciekawa, ciekawiłam, yy, byłam ciekawa po prostu, czy jest farma tutaj kaktusów, powstaje naprawdę duża. A, i tutaj mamy konkursową budowlę właśnie drewnianą przy okazji, ale ogólnie jeżeli chodzi o miejsca, podsumowanie i odcinek, na pewno znajdzie się na kanale serwera, e, bo tam na pewno te budowle się pojawią i będziecie mieć tutaj ładnie wszystko podsumowane. A ja bym chciała tutaj tego ziomka, żeby on tutaj do mnie przyleciał. T P Here, Here, K R W L Time. Damy mu tutaj pandorki. Niech sobie otworzy. Ciekawe, czy coś fajnego mu dropnie, czy też nie. Ostatnia osoba, ale w sumie zobaczmy, kto tam napisał na czacie. Kto mnie tutaj zapraszał jeszcze. Czekajcie, czekajcie. E, tutaj mi napisał jeszcze jedno. O, ja zapraszam, więc myślę, że do Milo możemy się jeszcze przeteleportować i zobaczyć, co on tutaj ciekawego robi. Jak widać, ta wyspa też już można zaliczyć ją do wysp rozbudowanych, patrząc na to. Tutaj mamy, kurczę, a on cwaniaczek ma tutaj warpy sobie poustawiane. Tu jest kaktusiara, tu powstaje gigantyczna kaktusiara, nie mówcie, że on ma to takie duże. Wow, jestem ciekawa, ile tu jest w sumie piasku. <laughs> Ej, ale to jest cwaniak, to jest cwaniak. Jestem ciekawa, ile tutaj piasku jest wybudow-, w sensie użytego, ale no naprawdę. Tutaj myślę, że będzie, w sumie ciekawi mnie, co tutaj powstaje. Wydaje mi się, że tutaj powstaje jakiś gigantyczny mob grinder, ale nie do końca jestem pewna, bo jeszcze tak wybudowanego mob grindera to ja szczerze nie widziałam, więc, więc yy, ładnie, ładnie tutaj, czekajcie, dobrze ja mówię? No tak, tutaj w sumie mamy taki spadzik, też fajny. Gracz ma na pewno rozbudowaną wyspę, a sobie zobaczę z ciekawości cztery dni spędzone, więc to jest też bardzo dużo. Ja mu tutaj rzucę, rzucę mu pandorki, niech sobie od razu ziomek otworzy. I w sumie chyba tyle, pięć osób żeśmy odwiedzili i jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to myślę, że na tym kanale możemy tego typu robić, a na drugi kanał zapraszam do takich zwykłych materiałów, które będą tutaj związane właśnie z graniem i budowaniem i rozbudowywaniem wyspy. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!